Witam. Kostka brukowa wymaga systematycznego czyszczenia, ale co jak przez wiele lat nie była czyszczona? Nalot, brud jest na tyle mocny, że tradycyjne metody mycia nie dają rady. Dzisiaj przedstawię Wam, jak dobrze umyć kostkę brukową, używając specjalistycznego preparatu firmy Draco. Czysta kostka. Preparat jest przeznaczony do mycia kamienia naturalnego, kostki brukowej, betonu, gresu, płyt chodnikowych. Pozwala usunąć paliwa, oleje, smary, substancje smoliste oraz wiele innych uciążliwych zabrudzeń. Do czyszczenia kostki o bardzo mocnym zabrudzeniu została użyta średniej klasy myjka wysokociśnieniowa o maksymalnej mocy 150 bar. Jeżeli nie posiadamy takiej myjki, proponuję skorzystać z wypożyczalni narzędzi oraz preparat firmy Draco Czysta Kostka. Pierwszą czynnością, jaką wykonujemy, to dozowanie, w którym producent zaleca przy mocnych zabrudzeniach rozrobić preparat z wodą 1 do 5. Po spryskaniu niedużego odcinka i odczekaniu paru minut użyliśmy myjki wysokociśnieniowej z przystawką, która pozwoliła na wstępne oczyszczenie kostki. Następną czynnością było mycie kostki pod ciśnieniem. Moc strumienia wody wyczyściło szybko i sprawnie kostkę. Mocna myjka wysokociśnieniowa i preparat Draco pozwolił oczyścić nam nie tylko zaniedbaną kostkę brukową, ale również będzie idealna do mycia dużych powierzchni, jak magazyny, parkingi, warsztaty, hale magazynowe i produkcyjne oraz wiele innych miejsc, które chcemy utrzymywać w czystości. Dziękuję za uwagę i zapraszam do następnych odcinków PPN.